Cześć! Jakiś czas temu nagrałem film o tym, że już dwa lata mieszkamy w Polsce, że wróciliśmy do Polski dwa lata temu. Przyjął on się bardzo dobrze, było bardzo dużo pozytywnych komentarzy, za które oczywiście dziękuję, ale były również komentarze próbujące przestrzec Was przed popełnieniem tego błędu, czyli przed powrotem do Polski. Wiele osób się na tym sparzyło, więc dzisiaj postanowiłem nagrać film podsumowujący to całe nagranie. Powiem, jak ja widzę powrót do Polski, to znaczy jak ja się przygotowywałem do powrotu do Polski i jakich błędów nie popełniać, gdy taki powrót planujecie i byście tego nie żałowali i byście ponownie nie musieli wracać za granicę. Zacznę od błędów, które są najczęściej popełniane, a najlepsze zostawię na koniec, więc e, obejrzyj ten materiał do końca. Zaczynamy. Pierwszym i największym błędem według mnie, jaki można popełnić wracając do Polski, i popełniają go niektóre osoby, jest to, że mówią: dobra, ja wracam teraz do Polski i teraz będę odpoczywał. Nic bardziej mylnego. Jeżeli ktoś wraca do Polski i planuje sobie tutaj posiedzieć pół roku albo rok, bo oczywiście za granicą ciężko pracował, zarobił pieniądze, odłożył pieniądze, a teraz sobie chce tutaj poleżeć i poodpoczywać, to uważam to za najgorsze, co można zrobić. Dlaczego? Życie w Polsce jest drogie, o czym było właśnie wiele komentarzy, że w Polsce jest drożyzna i dlatego między innymi nie warto, nie warto wracać, ale za granicą ta drożyzna również występuje i z roku na rok te różnice między Polską a zagranicą są coraz mniejsze, więc to dotyczy wszystkich, ale podstawowym powodem według mnie, dlaczego nie powinno się tak robić, jest to, że raz, rozleniwicie się, dwa, za te pieniądze, które wydacie, tak powiedzmy sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy przez rok, które przeznaczycie na odpoczynek, można już kupić coś do własnej działalności, czy coś, co pomoże Wam dorabiać jakieś pieniądze. Na przykład kupicie kamerę, będziecie robili zdjęcia na weselach, albo będziecie nagrywać filmy na weselach, albo otworzycie salon fryzjerski za osiemdziesiąt tysięcy. Myślę, że jest to już możliwe, bo załóżmy, że tyle kosztuje utrzymanie roczne kogoś, jeżeli ktoś nie będzie pracował w Polsce przez ten rok i będzie odpoczywał. I za osiemdziesiąt tysięcy można kupić jakąś koparkę, czy jakieś inne rzeczy, które pomogą Wam rozkręcić własną działalność w Polsce albo po prostu mieć te pieniądze na jakąś bezpieczną godzinę. Ja to zrobiłem tak, że praktycznie od samego powrotu, może tydzień to trwało, yy, urządzałem wszystko w domu, trzeba było się przeprowadzić, przenieść te wszystkie rzeczy, pozałatwiać sprawy urzędowe i już praktycznie yy, tydzień minął i ja już coś yy, robiłem, coś Próbowałem robić, żeby zarabiać pieniądze. Nie patrzyłem na to, żeby poleżeć, bo uważam to troszeczkę za marnowanie czasu, marnowanie potencjału. I nawet gdybyście szukali za rok pracy i was pracodawca, jeżeli będziecie chcieli iść na etat, się zapyta, no co robiliście ostatni rok, a wy powiecie, no odpoczywałem, no to dla mnie taka osoba już by była raczej skreślona z listy. Oczywiście można miesiąc czy półtora, ale uważam, że nie warto. Po co, po co marnować pieniądze? Lepiej wziąć się od razu do roboty, aniżeli marnotrawić pieniądze, które są na koncie, które tak naprawdę szybko się rozejdą. Każdy to potwierdzi w komentarzu, podejrzewam, że jeżeli odkładamy pieniądze, mamy na koncie i chcemy z nich żyć, to te pieniądze rozchodzą się bardzo szybko, bo wtedy też mamy dużo wolnego czasu, dużo pokus, chcemy odwiedzić rodzinę, chcemy tam pojechać, tu pojechać. Uważam to za błąd. My to zrobiliśmy w taki sposób, że ja miałem, pracowałem w takiej firmie, w której jeszcze mogłem robić nadgodziny, w której mogłem odbierać urlopy. Zrobiłem to jeszcze w taki sposób, że e, złożyłem wypowiedzenie i skończyłem pracę praktycznie pięć tygodni przed końcem umowy, czyli mogłem jeszcze złożyć e, klucze, oddać klucze od mieszkania, które wynajmowałem, e, wypisać dzieci z przedszkola, e, nie płacić oczywiście za internety, za te wszystkie rzeczy i pięć tygodni jeszcze tak jakbym pracował, tak? Ja już byłem w Polsce, a dostawałem jeszcze dwie tak naprawdę czyste wypłaty na swoje konto od holenderskiego pracodawcy, plus to, że my wróciliśmy w kwietniu, to w maju przeważnie są wypłacane świadczenia wakacyjne, czyli to, co żeście odłożyli na swoje wakacje. W Holandii jest coś takiego, że jest fundusz wakacyjny i tam pieniążki są odkładane i są tobie raz w roku wypłacane jako takie wakacyjne. Oraz w czerwcu y, mieliśmy zwrot podatku, bo w Holandii coś takiego jest, że w czerwcu zawsze jest jakiś tam zwrot podatku. W Polsce zresztą też, tak? Więc mieliśmy jeszcze spory zapas gotówki. Ja przyjechałem, mimo że jeszcze niby pracowałem, to już tutaj coś zacząłem robić, żeby tych pieniędzy mieć sporo, bo y, domu nie mieliśmy jeszcze wykończonego. Szacowałem, ile to może nas kosztować. Mieliśmy oczywiście przygotowane na to pieniążki. I ja z wszystkimi szacunkami, które miałem wydać na, oczywiście na dokończenie budowy domu, bardzo się pomyliłem, więc weźcie to pod uwagę. Tego się nie da wyliczyć, więc jeżeli wy wracacie do Polski i myślicie, że o, macie dom w stanie surowym, otwartym albo zamkniętym i wy tyle i tyle wydacie na wykończenie, nic bardziej mylnego, nie da się tego oszacować. Jeżeli nawet macie coś policzone, to policzcie razy dwa, dwa i pół i wtedy macie kwotę na wykończenie domu. Zresztą na moim kanale są filmy mówiące o realnych kosztach, jakie, jakie wydaliśmy na budowę tego domu. Przypomnę tylko, że od dwa tysiące szesnastego roku wydaliśmy prawie milion złotych na działkę, na dom i zagospodarowanie terenu. I podsumowując ten krótki punkt, lepiej e, od razu zabrać się do roboty, nie marnować czasu, Nie wydawać swoich oszczędzonych pieniędzy, tylko je jeszcze wykorzystać do tego, do lepszego startu, tak? A nie przejeść, przepić, przebalować, że tak powiem. I kolejny bardzo ważny według mnie punkt i chyba jeden z ważniejszych, to to, żeby mieć wracać do czego. Bo o, nie znam nikogo, kto by wybudował dom, wrócił do Polski, zamieszkał i by żałował chociaż tego przez chwilę. Dlaczego? Ja wspomniałem Wam na moim kanale, że koszty utrzymania domu tego to jest dla mnie tysiąc sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czyli bardzo niewiele. Dodatkowo przestrzeń do życia jest dużo większa aniżeli to, co miałem za granicą. Mam własny ogród, sporą działkę i to sprawia, to daje taką satysfakcję, to daje taką, można, nie powiem, że radość życia czy coś takiego, ale to jest y, posiadanie takiego domu i posiadanie tej przestrzeni, tego wszystkiego y, sprawia, że ja ani przez sekundę nie żałowałem decyzji powrotu do Polski. A wiem, że są osoby, które właśnie wróciły na wynajem, na mieszkanie, czy może kupiły mieszkanie, no to tam już jest troszeczkę gorzej, tam już jest czynsz, tam czasami się zdarzy, że trzeba płacić ratę kredytu, bo ktoś właśnie nie wybudował domu albo nie kupił mieszkania na własność. No i wtedy te życie jest w Polsce zdecydowanie trudniejsze, aniżeli gdy ma się właśnie własny dom. I wydaje mi się, że większość ludzi, która wyjechała za granicę, wyjechała, przynajmniej te, które ja znam, wyjechała w celu zarobienia na dom, na mieszkanie, czy na, na cokolwiek innego. Większość to była na dom, przynajmniej z tych osób, które ja tam znałem. Yy, I jeżeli yy, dopniesz swego i wrócisz do Polski i będziesz miał dom wybudowany, to będziesz na najlepszej drodze, by, by sobie tutaj poradzić i by nie żałować takiego powrotu. Mimo że ja bardzo lubiłem Holandię, bardzo mi się ten kraj podoba, bardzo miło go wspominam i tęsknię troszeczkę za tym, że, za tymi ludźmi, za tym krajem. Po prostu było tam fajnie, tak? Mimo nawet tego, że, że jak to wszyscy mówią, że jest to kraj multikulti, czyli że jest bardzo dużo różnych narodowości w Holandii. Poznałem tam bardzo wielu ludzi, ludzi z Ghany, ludzi z Maroko, ludzi z Indonezji, ludzi z Hiszpanii, z Grecji, z Włoch i tak dalej. Wszystkich tych ludzi łączyło jedno. Wszyscy tęsknili za swoim domem i albo mieli plan, że już na emeryturze wrócą do swojego kraju, że już nie, nie teraz, bo wiedzą, że może nie dadzą rady, ale zdobędą holenderską emeryturę i wrócą do swojego kraju, czy to do Maroko, czy to do Indonezji, e, albo planowały, tak jak my, powrót do Polski. Czyli nas wszystkich tam za granicą łączyło jedno. Tęsknota za domem.
I tej tęsknoty prawdopodobnie nie da się, że tak powiem, obejść, czyli zawsze to będzie, zawsze będziemy tęsknili za rodziną, zawsze będziemy tęsknili za znajomymi, zawsze będziemy mieli dylemat, czy na te święta, co zostajemy w Holandii, czy, czy jedziemy do Polski, bierzemy urlop, czy może bierzemy urlop i jedziemy zwiedzać świat, czy może teraz pojedziemy odwiedzić rodzinę, a co rodzina powie, jak nie przyjedziemy, a my sobie pojedziemy gdzieś na wakacje do Grecji. Zawsze będą takie dylematy, a tutaj będąc w Polsce tych dylematów, a już tutaj będąc w Polsce tych dylematów nie ma i to jest coś, o co warto powalczyć, bo, bo te dylematy będą do końca życia, tak? Jeżeli będziecie mieszkali za granicą, a tęsknicie i macie takie dylematy, o których wspomniałem, to to się nigdy nie skończy i znałem osoby, które tam były dwadzieścia trzydzieści lat i ciągle to z nimi było. Więc jeżeli ty też tak masz, no to niestety to się nie zmieni. Oczywiście są osoby, które nie chcą wracać i którym się tam podoba i którym życie się tam ułożyło i sobie nie wyobrażają wyjechać do Polski. Takie też rozumiem. Tam jest fajnie, naprawdę fajnie się żyje, łatwiej się żyje i wielu osobom się to podoba, ale my zdecydowaliśmy inaczej i jest wiele osób, które zdecydowało tak jak my. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, jeżeli chcecie wrócić do Polski i nie popełnić na przykład mojego błędu, to jest to, że tutaj zapisy do przedszkoli publicznych są, na przykład w moim przypadku były do marca, my wróciliśmy w kwietniu, oczywiście tych zapisów nie zrobiliśmy i był później problem, bo córka nie, nie mogła pójść do przedszkola publicznego, a przedszkola prywatne są bardzo drogie, u nas to się zaczyna od tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych za miesiąc, więc na to warto zwrócić uwagę, by pilnować takich rzeczy. Jeżeli macie dzieci, które chcecie posłać do przedszkoli, do szkoły, to te zapisy są dużo szybciej niż ja na przykład myślałem, więc warto takie coś rozważyć. Dodatkową rzeczą, o której warto wspomnieć, bo tutaj wiele osób też wypowiadało się w komentarzu, że w Polsce to pracę i wszystko załatwia się dalej po znajomości i że panuje cwaniactwo i tak dalej. Być może tak jest, ale ja uważam, że, że pracę tutaj w Polsce dostać jest coraz łatwiej. Nie ma ludzi chętnych do pracy, to znaczy chętnych może jest, ale tacy, takich, których, tacy, którzy chcą naprawdę pracować, którzy przyjdą, będą chcieli zrobić robotę dobrze, będą się starać, będą się angażować. Takich ludzi jest bardzo mało i dla takich ludzi, nawet jeżeli na początku dostaniesz jakąś słabą pracę, yy, słabą pracę, może pracę w dobrej firmie, ale słabo płatną albo z jakimś niższym stanowiskiem, to tam awansować podejrzewam, że nie będzie dla ciebie problemu. Jeżeli jesteś ambitny, jeżeli chcesz coś robić, jeżeli chcesz pokazać, że, że ci zależy, jeżeli pokażesz, że ci zależy, dla takich ludzi praca będzie i szybko awansujesz i szybciej zaczniesz zarabiać, więc ja się z tym nie zgadzam. Być może jest też tak, że, że ludzie dostają pracę po znajomości, ale uważam to za coś normalnego. W Holandii tak samo było, łatwiej było wspomnieć, że słuchaj, na to stanowisko nadobył się mój kolega, który gdzieś tam, gdzieś tam pracuje. Uważam, że, że tak jest wszędzie, a jeżeli ty czegoś nie potrafisz albo niczego nie potrafisz, albo przyjdziesz i masz dwie lewe ręce i nie chcesz nic robić i ty dostaniesz nawet to, znajomi, te, te stanowisko po znajomości, no to i tak tam długo nie popracujesz, bo nikt tutaj ciebie nie będzie w Polsce utrzymywał e, po znajomości, że tak powiem. I teraz najważniejszy punkt, czyli to, że jeżeli wrócisz do Polski, to wcale nie uczyni cię szczęśliwą osobą. Dlaczego? My jako ludzie jesteśmy osobami, które bardzo szybko się do wszystkiego przyzwyczajają. Gdy będziemy za granicą, będziemy bardzo tęsknić, ale gdy wrócimy do Polski, przestaniemy tęsknić, to tak zwany czar często pryska. Bardzo szybko się do tego przyzwyczaimy, przyzwyczaimy się do nowego i ogólnie człowiek genetycznie nie jest przystosowany do tego, żeby być, żeby czuć się cały czas szczęśliwym. To by było nawet dla niego, dla nas bardzo niebezpieczne. Bo co by było, gdybyśmy my cały czas chodzili cali w skowronkach, uchachani, radowani? Nie, człowiek jest raczej stworzony do tego, żeby zdobywać, żeby ciągle chcieć, ciągle jest głodny, ciągle chce coś nowego, ciągle mu mało. Zresztą widzicie to po świecie, jaki świat jest, jaki jest stworzony, tak? Jeżeli ktoś ma miliony, chce jeszcze więcej tych milionów. Ktoś ma władzę, chce jeszcze więcej władzy. Myślę, że nie trzeba tego dokładnie opisywać. Widzicie, jacy są ludzie, jacy my jesteśmy, każdy to widzi po sobie. Zawsze nam jest mało i nawet po powrocie do Polski czegoś może nam brakować, ciągle możemy o czymś innym myśleć, a to mam może tutaj za mało pieniędzy, a to tam miałem lepiej, a to jednak z tymi znajomymi nie jest tak fajnie. To musicie wziąć pod uwagę, że nam nigdy nie dogodzisz i to nie będzie tak, że jak ty wrócisz do Polski, to raptem twoje życie się zmieni. Jeżeli tam nie potrafisz być szczęśliwy, szczęśliwa albo zadowolony, to tutaj yy, niewiele się zmieni pod tym względem, bo to nie chodzi o to, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, ale to raczej chodzi o to, co mamy we własnej głowie. Tak? Trzeba doceniać to, co mamy, trzeba być wdzięcznym za to, co mamy, bo jeżeli nie będziesz wdzięczny za to, co masz tu i teraz, to nie będziesz wdzięczny nawet po powrocie do Polski, bo wtedy można się czepiać wszystkiego, tak? A to pani w sklepie była niemiła, a to ludzie są ponurzy i chodzą z głowami w dół opuszczonymi, dzień dobry ci nie powiedzą. Też jest bardzo wiele takich komentarzy, że to jest powód, dlaczego ludzie nie wracają do Polski.
Znam takich ludzi, którzy są y, ponurzy, którzy są niemili, ale nie zadaję się z takimi ludźmi, tak? Otaczam się ludźmi, którzy raczej są pozytywni, staram się dobierać znajomych, kolegów, którzy y, mają takie same zainteresowania, którzy są raczej y, pozytywni, a takich ludzi, którzy są negatywni, staram się omijać. I tacy ludzie też byli w Holandii. Na pewno są też tacy w Anglii i wielu innych krajach, więc weźcie to pod uwagę. Popracujcie, bądźcie zadowoleni z tego, co macie, cieszcie się życiem i nie liczcie na to, że powrót do Polski raptem uczyni was szczęśliwych. Ale mimo wszystko warto, warto próbować, warto się starać, bo po to jesteśmy stworzeni, żeby zdobywać, żeby osiągać cele, żeby realizować nasze marzenia, a naszym marzeniem właśnie był powrót do Polski, wybudowanie domu. I co teraz? Teraz my wróciliśmy do Polski, dopięliśmy swego, wybudowaliśmy dom, a teraz? Teraz mamy inne plany, inne cele, inne marzenia, do których również będziemy dążyć, bo w życiu nie ma mety, nie ma czegoś takiego jak koniec. Zarobisz jakąś ilość pieniędzy, chcesz zarabiać więcej. E, wybudujesz dom, no to sobie szukasz innego celu, innego zadania, bo jeżeli będziemy leżeć, będziemy nic nie robić, no to, to będziemy smutni, nieszczęśliwi i, i po prostu będziemy właśnie tacy, o których było w tych komentarzach, czyli nieznośni, niemili i nieszczęśliwi z życia i ciągle będziemy marzyć, a niczego nie będziemy robić, zdobywać. Dobra, to wszystko. Mam nadzieję, że film się podobał, przydał. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!